Co to jest lobbying? Moduły TP20 mają trzy wewnętrzne punkty osadzenia. Te punkty są często nazywane elektrostykami. Gdy punkt stykowy zostanie zarejestrowany za pomocą trzpienia, punkty stykowe przesuwają się, przerywając obwód elektryczny i rejestrując w ten sposób punkt.
Maksymalna zalecana długość trzpienia to 50 do 60 mm, w zależności od typu modułu TP20.
Krótki trzpień zapewnia równe rozłożenie nacisku niezależnie od kierunku pomiaru. Natomiast co się dzieje, gdy musimy użyć dłuższego trzpienia? Dłuższy trzpień to dłuższa dźwignia przy rejestracji punktu pomiarowego.
Oznacza to, że nacisk pomiarowy będzie się różnić w zależności od kierunku. Punkty pobrane tam, gdzie moduł może obracać się na dwóch elektrostykach, zostaną zarejestrowane przy użyciu małej siły, zapisując punkt wcześniej. Jeśli punkt jest pobrany tam, gdzie moduł może obracać się tylko na jednym elektrostyku, wymagana siła do zadziałania będzie większa, co zarejestruje punkt później. To wszystko skutkuje błędem kształtu o wartości przekraczającej graniczną niepewność pomiaru.
Poniższe przykłady pokazują cztery błędy z znanego pierścieniowego wzorca.
Oba pomiary wykorzystały ten sam moduł, tę samą głębokość oraz 100 punktów pomiarowych.
I jak sobie z tym poradzić?
Aberlink3D ma innowacyjny sposób na skorygowanie tego błędu. Jest to wykonywane za pomocą opcji Kalibracja zaawansowana w edytorze sond.
Zatem sprawdźmy.
Oto wyniki pomiarów z testu. Możesz zobaczyć, że Phi 40, trzpień 20 mm, ma błąd 6 mikronów. To mieści się w dopuszczalnych granicach, jednak trzpień o długości 140 mm daje nam 20 mikronów błędu kształtu. Jest to efekt triangulacji wynikający z omówionej wcześniej konstrukcji sondy TP20. Przejdźmy teraz do menedżera sond. Kliknij prawym przyciskiem myszy na odpowiedniej sondzie i zamiast wybrać kalibruj, wybierz opcję kalibracja zaawansowana. Uruchomi ona dodatkowy cykl pomiarowy na kuli kalibracyjnej, mapując piny modułu TP20, a następnie skoryguje te wymiary we wszystkich pomiarach, które wykonamy po zakończeniu kalibracji.
By więc kalibracja zaawansowana.
Włączę obraz z kamery. Maszyna przejedzie, aby wykonać kalibrację.
Wykonany zostanie cykl pomiarowy kalibracji zaawansowanej. Na początku zbierane jest 5 punktów na górze kuli, aby określić jej położenie, po czym mierzona jest zewnętrzna średnica, pobierając co najmniej 60 punktów. Kalibracja zakończyła się.
Jeśli spojrzymy ponownie na menedżera końcówek, zobaczymy błąd kalibracji wyższy niż normalnie. Nie stanowi to żadnego problemu. Kiedy wykonana została kalibracja zaawansowana, to ten błąd zostanie wykorzystany jako korekta w pomiarach.
Stworzona została mała mapa zawierająca poprawki, czyli korekty sondy TP20.
Wyjdźmy z menedżera końcówek. Klikniemy prawym przyciskiem na mierzonym okręgu. Widzisz, to był poprzedni pomiar przed kalibracją zaawansowaną. A teraz, gdy to zrobiliśmy, po prostu ponownie uruchomimy pomiar i na pewno zobaczymy poprawę, gdyż zastosowano mapę kalibracji zaawansowanej. I to kończy pomiar. Jak widać, poprawiliśmy błąd kształtu. Wykorzystując kalibrację zaawansowaną, błąd kształtu spadł z 20 do 9 mikrometrów. Więc najważniejsze jest to, że jeśli używasz trzpienia dłuższego niż zalecana długość 60 mm, używaj opcji kalibracji zaawansowanej. Warto też zauważyć, że można używać dowolnego kąta głowicy, pod warunkiem, że trzpień nie będzie opadał pod własnym ciężarem.
Zachęcamy do korzystania z tej funkcji.